To ja tak wezmę 200 gram Giorgio salami, pół kilo skrzydełek wieprzowych i dla Brajanuszka może jeszcze 10 parówek z łabędzia.
Wiesz, jak to jest. Trzy firmy, dwa mieszkania, a do wszystkiego doszedłem sam.
Idziesz, baranie, bo zaraz utnę ci kieszonkowe.
Przepraszam, ale klasy średniej nie wpuszczamy.
Julcia, wziąć ci trzaskowiankę? Jakaś nowość z lodowca Czajkowskiego.
Na dziale trzecim nowość. Ekskluzywna argentyńska słoma do butów. Nie podrażnia szlachetnych stópek.
O fujka, jaka taniocha.
Bonjour, bonjour! Promocja! Weź dwa opakowania papieru Versace, a batonik Prince Polo dostaniesz gratis.
No i w końcu mamy Dino na Wilanowie.